Trochę przybyło, także bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Ja myślę, że dzisiaj możemy zacząć od filmu, który zajmuje najwięcej miejsca w naszym repertuarze. To jest Imigrantka, który gramy na górnej, na tej czerwonej historycznej sali. Historia dwóch sióstr, które w okresie zawieruchy wojennej, czy międzywojennej muszą, muszą, chcą, wyjeżdżają do Ameryki. W pewnym momencie ich losy się tam rozchodzą. Jedna z sióstr musi zostać w obozie przejściowym, druga jedzie dalej. I teraz Ewa, tytułowa Ewa, która jest grana przez wspaniałą aktorkę w filmie Jamesa Graya, jest świetną, nie, nie dość, że świetną aktorką, bardzo, bardzo lubianą aktorką, to jeszcze bardzo dobrze wcieliła się w rolę właśnie Polki i tą rolę głównej bohaterki.
Mhm.
Rolę ma bardzo trudną, bo dziewczynę, która, która zostawia gdzieś tam daleko siostrę, zostawia gdzieś daleko swoją ojczyznę i tutaj przyjeżdża za pieniędzmi. Trafia w środowisko bardzo nieciekawe i teraz siła, siła tej kobiety, która musi stać się tak silna jak mężczyźni, jednocześnie musi być tak delikatna jak kobieta, musi zawalczyć o swoje i musi cały czas przed nią stają wybory tego, co jest lepsze dla niej, czy to, co los niby jej zgotował, czy, czy stać się tą silną, bezwzględną i zawalczyć o swoje, zawalczyć o siostrę. Bardzo ciekawa fabuła, bardzo ciekawy film, od dzisiaj na trzech seansach w naszym kinie. Film ten w weekend poprzedzi przepiękny, przepiękny film przyrodniczy Amazonia, przygody Mar- Małpki Saj. Miałam okazję go wczoraj zobaczyć. Uważam, że film jest dla każdego, jeśli ktoś idzie na niego przygotowany. Co ciekawego jest w tym filmie? Ciekawe jest to, że w tym filmie nie ma w ogóle dialogów.
Nie ma narratora, nie ma dialogów, czyli oglądamy tylko obraz, który jest na ekranie. Obraz, który został stworzony na podstawie zestawiania się, zestawiania sytuacji, akcji i dzikich zwierząt. Część zwierząt jest dzikich, podpatrywanych przez kamerę przez wiele, wiele miesięcy w Puszczy Amazońskiej. Część zwierząt jest z, od, po prostu wziętych od ludzi, czyli zwierząt trzymanych w niewoli, które są oswojone z ludźmi i wpuszczone na tamten teren. Gra, gra tam czterdzieści kapucynek, gra anakonda, gra y, tapir, gra y, tygrys, lwy, także to jest i jeszcze, jeszcze całe krokodyle, aligatory, cały zespół, cała, cała grupa jeszcze innych zwierząt, jest tego bardzo dużo. No i ten przeciwny, przecudowny, bardzo ciekawy świat Puszczy Amazońskiej. Ze względu na to, że główną, główną bohaterką jest ta małpka kapucynka, z którą się w, solidaryzujemy tam w, w tej puszczy, kapucynka, która została rzucona na obcy teren. Kapucynka, która była wychowywana w niewoli, czyli w, przypuszczamy, że wśród ludzi. Rozbija się samolot, zostaje sama w dżungli i musi sobie poradzić z przeciwnościami. Okazuje się, że zagrożeniem dla takiej małpki to nie są tylko ludzie, również i współbratyńcy, mieszkańcy puszczy również mogą być dla niej ogromnym, ogromnym zagrożeniem, z którym ona musi walczyć i przeciwnościami, czyli te deszcze, które tam padają i, i te dzikie zwierzęta, które się czają gdzieś tam w, w, na dole i ona musi wybrać ten świat pomiędzy samym dołem, gdzie jest bardzo ciemno, wilgotno i nieprzyjemnie, a górą, gdzie są jej podobni, ale nie ci sami i którzy nie zawsze chcą przyjąć do swojego grona. To tak jak patrzyłam na ten film, ja mówię, że tak czasami w życiu się zdarza, że, że ludzie są albo od, przyjmowani z otwartymi rękoma i nasza kapucynka znajdzie przyjaciół też. Film się skończy bardzo fajnie, ale co jest pokazane? Ta przepiękna przyroda, do której my, o której my nie mamy zielonego pojęcia. Co jest jeszcze pokazane, to zniszczenie Puszczy Amazońskiej, czyli te wycinka lasów amazońskich, co było, co było taką bardzo, bardzo przykrym momentem i dość szeroko opisywanym i, i nagłaśnianym na, na całym świecie. Ale dla kogo jest ten film? Tak jak powiedziałam, film jest dla każdego, bo może pójść na niego, były tam wczoraj na seansie i małe dzieci, które w momencie, do którego momentu była ta kapucynka, była bardzo aktywna, siedziały, śledząc jej losy. Natomiast potem, kiedy wyszły obrazy tylko, tylko samej przyrody, te maleństwa się znudziły. Ja myślę, że, że szkoła podstawowa w momencie, kiedy wchodzi ta przyroda, czyli ta klasa czwarta, to już jest ten okres, gdzie na pewno dziecko z przyjemnością obejrzy, a i potem będzie można z nim porozmawiać na wiele, wiele tematów. Szczególnie zapraszamy klasy, tutaj są całe materiały przygotowane do tego filmu właśnie od klasy czwartej szkoły podstawowej do Po klasę maturalną.
No na pewno jest to milszy rodzaj nauki biologii, ale chciałabym zapytać o coś, o, co, o czym na pewno e, myślą nasi e, wszyscy widzowie. Czy to jest film dokumentalny?
Jest, może to tak, jest to dokument połączony z fabułą, ponieważ trzeba było najpierw udokumentować, czyli porobić zdjęcia tej Puszczy Amazońskiej, czyli sfotografować ją, nakręcić pewne, pewne elementy. Trwało to przez wiele miesięcy i potem zestawić to z tymi zwierzętami, które zostały wstawione w ten ekran. Nie widać. Film możemy oglądać w, w trzy D i w dwa D. Ja go oglądałam w dwa D wczoraj. Nie widać w ogóle tego zestawienia, nie widać tego, że, te, że to są obrazy składane, sklejane, że taka była, taka była technika nakładania tego obrazu i zestawiania tych sytuacji, zachowań zwierząt dzikich w dzikim lesie, z, z, które widzą kamerę, to, które musiały się oswoić z kamerą, z człowiekiem, który gdzieś tam, gdzieś tam blisko był. Przepiękny film, bez względu na, na, na całą informację, którą posiadam na temat y, zrobienia tego filmu i poskładania go w całości, to, to jest osiemdziesiąt minut przepięknej, przepięknej, y, przepięknych obrazów. Czegoś...
A co jeszcze takiego znajduje się w repertuarze? Bo e, Amazonia zajmuje nam...
Co jeszcze? No w naszej, w naszej kinie, tak, to jest, to jest załatwiłyśmy salę górną. Na dole w kiniarni Drogę do Zapomnienia, Grand Budapest Hotel i Lokę. Drogę do Zapomnienia i Grand Budapest Hotel gramy już kolejny, kolejny któryś tam tydzień, już opowiadałam o tym dwa tygodnie temu, tylko dla przypomnienia, że Grand Budapest, Budapest Hotel to jest opowieść, która się toczy ponad sto lat temu i głównym jej bohaterem to jest, oprócz konsesjerza, który jest, który jest y, y, bohaterem głównym jako osoba, to jeszcze właśnie główną rolę pełni tutaj hotel jako, jako budynek, jako, jako ta instytucja, w której to wszystko się dzieje. Bardzo ciekawa historia, bardzo bajeczna. Sam reżyser ma takie predyspozycje, że u niego każdy, każdy ogląda się film tak, jakby się oglądało książkę z obrazkami, które się jeszcze rozkładają. I tak jest właśnie tutaj w, tej, w, w tym filmie, że z ogromną przyjemnością czekamy na każdy następny, kolejny obraz i na sytuację, która się wydarzy. Przemieszczają się tam między górami a hotelem, są różne przeróżne sytuacje, niektóre bardzo, bardzo wesołe, także film, film taki dla mnie taki bardzo bajeczny, niemniej jednak bardzo ciekawy, bo zachowany w całkiem innym klimacie. Droga do zapomnienia przeciwno, przeciw, jest takim przeciwieństwem, jeżeli chodzi o, do, ogromnym przeciwieństwem, bo jest to jakaś retrospekcja głównego bohatera do czasów, kiedy był więziony w obozie u Japończyków. Wiadomo było, że jeżeli, jeżeli wiemy o tym, że nie były to fajny pobyt, zresztą nie można będzie w ogóle określić, określenie fajny, powinnam to wyrzucić ze swojego słownika, ale nie ma tam nic przyjemnego. Była to potężna Strach, ból i jedna wielka niewiadoma, czy przetrwa jeszcze następne pół godziny. Jak się okazuje, Japończycy mieli, byli bardzo, bardzo okropnymi oprawcami, bo to byli po prostu, po prostu oprawcy. I teraz, i teraz główny, nasz, główny bohater ma moment takiego załamania, wybaczyć czy nie wybaczyć głównemu oprawcy, który jak się okazało przeżył, przeżył wojnę, żył już po, po wielu, wielu latach, a jednocześnie był osobą, która oprowadzała po tym obozie zagłady, po tym obozie śmierci, czyli taki wziął na siebie ciężar tego wszystkiego i jeszcze może chciał w jakiś sposób, żeby te, to wszystko zostało mu wybaczone. I to jest, to jest taki też ciekawy film, ciekawa historia, bardzo ciekawa historia, właśnie jeżeli chodzi pod kątem takim psychologicznym, że jednak człowiek jest w stanie, pomimo, pomimo bólu, jaki otrzymał, jest w stanie wybaczyć i nie powiem, że przejść nad tym do porządku dziennego. Okazuje się, że jest to historia oparta na faktach i że ci ludzie pozostali potem do końca swojego życia przyjaciółmi. No można powiedzieć nawet, że przyjaciółmi, że nawzajem się wspierali. I nowy film, który, o którym jeszcze nie mówiłam, film Locke, to jest drugi film wyreżyserowany, wyreżyserowany przez znanego scenarzystę Stephena Kinga. Bohaterem tego filmu jest Iwan Locke, szczęśliwy mąż, ojciec, który następnego dnia ma otwierać wielką tam budowę, którą, którą prowadził. Jeden telefon, który, który dostaje podczas jazdy, przemieszczania się z miejsca na miejsce, zmienia w ogóle całkowicie jego plany. Film jest bardzo ciekawy o tyle, że rzecz się dzieje w samochodzie podczas jazdy. Reżyser tego filmu, scenarzysta w zasadzie wpadł na pomysł pokazania tego, ponieważ sam uwielbiał patrzeć podczas jazdy samochodem, nocnych jazd samochodem, zobaczył, jakie piękno jest w miastach, w otoczeniu, w okolicach i chciał właśnie to pokazać w swoim filmie.
Mhm.
Film chyba jednego aktora.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że to jest kierowca, który prowadzi, prowadzi ten samochód. Nie ma w tym samochodzie pasażerów. I wszystko się dzieje, on prowadzi rozmowy telefoniczne, on, on y, y, rozmawia, przeżywa, podejmuje decyzje i zmienia te decyzje właśnie jadąc tym samochodem. Y, gwiazdą filmu jest jeden z najbardziej cenionych aktorów swojego pokolenia, Tom Hardy. I y, fascynujące jest to, że właśnie, że te miasta i drogi są tak piękne, a tragedia, tragedia, która się może wydarzyć, czy losy ludzkie mogą to wszystko przyćmić. Niemniej jednak i kamera, która pokazuje całe otoczenie, i gra tego głównego bohatera dają nam to, że jesteśmy z-, zainteresowani tym filmem od samego początku do samego jego końca.
Mhm. Ja dobrze usłyszałam? Tom Hardy, tak? Bo z tego, z tego co, co widziałam go już, to on jest bardzo, on ma niesamowitą mimikę i u niego każdą emocję w oczach widać.
Tak, tak, tak. To jest głów, tak. Mhm. Tak. Tak, więc dlatego, dlatego mówię, to jest gra jednego, jednego aktora i on, i on w zasadzie siedząc w tym samochodzie w, gra za wszystkich.
Mhm. Mhm. A jeszcze chciałam wrócić tak na sam koniec do Imigrantki, bo główną postać gra francuska aktorka, która musi mówić po polsku.
I w,
I chciałam zapytać, bo tam tych dialogów po polsku ona za dużo nie miała, ale jak pani zdaniem to jej wyszło? Bo...
nie wiem, jak wyszło, bo film dopiero, przepraszam, dzisiaj wchodzi na ten ekran i ja go jeszcze po prostu nie widziałam, także nie wiem, jak wyszło.
Aha, dopiero będzie wchodził. Aha. Aha.
Natomiast pytanie konkursowe jest związane właśnie z główną bohaterką. Jeśli mogę w międzyczasie je tutaj przeczytać, to, to z przyjemnością to zrobię.
Mhm. Oczywiście.
Dziś jest u nas premiera filmu Imigrantka, jest genialną y, kreacją y, Marion Cotillard. Aktorka ma na swoim koncie inną fantastyczną rolę legendarnej francuskiej śpiewaczki, za którą otrzymała Oscara. Pytanie, jaki tytuł ma film, w którym Cotillard zagrała Edith Piaf? Film był grany w naszym kinie.
Czyli zapraszamy do wzięcia udziału w konkursie. A nagroda?
Nagroda jak zwykle jest już u Państwa, to są wejściówki do kina.
Mhm. Tak. I jeszcze chciałam się tylko zapytać, a, bo mówiła Pani na samym początku, że kiniarnia już jest po remoncie, nie straciła klimatu swojego?
Ja myślę, że ona zyskała.
Zyskała.
Klimatem, takim głównym klimatem kiniarni był ten terkoczący projektor. Projektor pozostał, projektor jest i tylko kwestia tego, żeby dystrybutorzy zechcieli powrócić do filmów na, na taśmie, co chyba nie, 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 nie nastąpi to szybko.
Mhm.
Natomiast y, na pewno, jeśli nam się tylko uda zdobyć film na taśmie mydlną, to na pewno filmy nieme y, czy inny, inny film, który dystrybutorzy jeszcze posiadają w swoich zasobach, to będziemy na pewno puszczać. Także kiniarnia, projektor stoi i na pewno, i na pewno jeszcze nie raz zagra.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem była pani Wanda Szewczyk.
Dziękuję.
Zapraszamy na króciutką przerwę, a potem przeniesiemy się w chyba najważniejsze wydarzenie tej wiosny i na pewno najważniejsze wydarzenie tego weekendu. Zapraszam.